Czas na wpis czwarty. Um. Gdzie jest ten obóz? To jest któryś z tych jezior. Na lewo tam. Kurde. Aha, to to? Nie. Tutaj niszczy. A jestem. Teraz dopiero zorientowałem. Tu jest moja łódka. <laughs> Dobra, jeszcze jednak wolę tam na chwilę pójść. I zbadać. Tam miałem pochodnie chyba zostawioną. Gdzie to jest zaś? Tu. Gdzie się zgubić? O, świeci się jeszcze. No dobra. Może nie idę, lepiej tam jeszcze. Kawałek się przejdę. Tylko zobaczę, jak to idą te maki. Wow. Tak, tam gdzieś daleko. W dżunglę. Gdzie to jest? E, bo też dżungla się tam kończy. Czy mnie tu można doprowadzić, czy jak? Bo jeśli mylę, on tu coś pisał. Sprawdzę jeszcze. Mm. Mm. Co ja robię? E, nie wschód. Co to ta trzynastka jest takie? Ale co to może być? <clears throat> Nie wiem. Uważaj, to wiem. Kurde, gdzie to jest? Zgubiłem to. Aha. Nie. Coś ciekawego. A, no tak. Chyba, że tak. No, co jest? Co za szum? Deszcz. O nie. Chyba burza bardziej. Kurde, nie wchodzi nigdy ze swojego schronienia. Co, ja będę tu musiał przeczekać? Nie. Aż taki nie jestem. Wracam. Na wszelki wypadek wezmę łuk w rękę. Przecież ja w ogóle z łuku nie umiem obsługiwać. Jak ja wtedy zestrzeliłem tego creepera? Chyba adrenalina. Dobra, wracam do bazy. Jaka mgła. Masakra. Idę op. Hop. Muszę tam szybko dotrzeć. Kurde. Dużo tego odkryłem jak na jeden dzień. Op. Ah. Puh. Dobra. Wracam do bazy. Żabką. <laughs> Może lepiej postoję na straży? A zresztą, co się może stać w ciągu jednej nocy? Hmm. No sprawdzę, czy mi się coś stanie. Wiem, że to jest ryzykowne. Ale nie, muszę, muszę sobie zrobić... Nie, mam toporek, dobra. Ale mogę w sumie lepszy. A zresztą, po co mi lepszy? Idę szybko tam porąbać jeszcze to drewno.
Tylko trzeba by na pewno czegoś tu nie będzie. Sobie zostawię, żeby się nie zabłądzić. Nic nie ma? Nic. Na szczęście. Tu sobie postawię pochodnie. To noc jest chyba. Już się nie orientuję. Dobra, trzeba to oczyścić. I zaraz zacznę budować może i domek. Już drewna nie mam w sumie. To, to, to. Tak. Już mało miejsca, za, za mało chyba. Albo zbuduję jakiś nie, niekonturowy domek. Byle tylko przeżyć. Zresztą mam w sumie siedzibę, po co ja dom buduję? Nie, jednak się do domu przyzwyczaiłem, nie będę żył w jaskini przecież. Zresztą już to robię od kilku dni. A to fajnie, deszcz nie pada. Dobra. Mały domek to tutaj w sumie zmieszczę. Tak. Ten jeden poziom tak zniszczę. O, jaskinia. Jakaś dziura. Ha. Nie wiem. Mamy drewno jakieś. trzydzieści. Zrobię kontury domu. Hmm, ziemia by się też przydała. O tak. A, za dużo mi wyszło. Tutaj. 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 Tu. Tu. Ale też może być tu, tu, tu. No, tu już nie zrobię. Dobra. To konturki widzę tak. To jest tak czy tak. Tak, żeby było miejsce. Okej. Tu by się przydało zatkać. W powietrzu nie zrobię, bo się jeszcze zawali, ale mam kamień. Kurde, ale czy starczy? Op, rzucę go tam, tutaj, tak i tak. Powinno starczyć. No, konturki dość spore. Chociaż i tak domek mały, więc po co ja go tak skróciłem. Też mi potwory, deszcz jest, coś się mu nie sprawdza. I dobrze. Bardzo dobrze. No, jutro ruszam na poszukiwania, znaczy za makami. Dobra, konturki gotowe, mogę wrócić, choć pochodnia. Ale w sumie burzy nie ma, to tam nie ma tego też.
Dobra. A, cały mokry jestem od tego deszczu. Kurde, północy chyba minęło, gdzie się, mi się spać chce. Dobra, gaszę na dzisiaj pochodnie. Idę spać. Oj, dobra, włączam się, włączę się jutro. Rozpoczął się chyba właśnie czwarty dzień. <clears throat> Co my tu mamy nowego? Pchy, zero potworków. Ta łódka zaś mi się wydaje, że jest gdzie indziej. Tam była tu gdzieś. Nie wiem, jutro ją tu przyciągnę i zobaczę. A zresztą, czemu by nie teraz? Opsiup. Bo mnie już ta łódka intryguje. Od jakiegoś czasu. A potem pójdziemy sobie... Oj. Tam gdzie przedtem byliśmy wczoraj. Chociaż nie wiem, czy nie zrobić domku. No, dzień nawet ładny. Deszczu nie ma. No. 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 I tutaj... O, zaros, zarasta. I tutaj tą łódkę. Ej, no nie odpływaj. Chciałem ją tu zostawić, ale co zrobić? Hmm. Przesunę cię. No i tutaj ta łódka zostanie. Miejmy nadzieję. No, fajnie, że mi zarosło tutaj tak. Idealnie. Dobra, idę. Idę robić domek dalej. Tylko coś drewno się skończyło. Zbyt dziko tu jest, trzeba to trochę powycinać. Okej. Okay. To drzewo też tutaj trochę szpeci, no ale... Znaczy szpeci. No tak, trochę przeszkadza. No ale co zrobić? Hmm. Jeszcze jakieś drewno na ziemi jest. Dużych nie będę chyba wycinał, zostawię je. Te małe trzeba ściąć. Dobra. <clears throat> Zrobię szybko domek, a potem pójdę jeszcze może... Albo dobra, starczy mi tyle drewna. Pójdę tam zbadać. Mhm. To... O, inne drewno. Takie trochę inne. Hmm. Kurde, bo teraz jak zrobię podwójnie, to będzie źle. Mam pomysł. Będzie podłoga. Z tego. A z tego drugiego zrobię ściany. Tylko teraz jak je odróżnić? Hm. No nijak. Kurde, dużo będzie roboty z tym domem. Ale w końcu skończę. Dobra, mi zależy, żeby teraz tam ruszyć na poszukiwania. Tu mamy to. Mieczyk przerobiony.
Tak. E. Może się w sumie kilof przydać jeszcze, lepszy. Chociaż w zasadzie po co? Zrobię sobie łopatę, bo chyba nie mam. A resztę zachowam. Dobra, idą. Zjem sobie jabłko, bo trochę głodny jestem. Aha, amciu, amciu. Dobra, jabłko. Mm, w sumie nic nie ma. Zrobię sobie może skrzynkę, żeby zostawić rzeczy, zanim wyruszę w drogę. Kurde, będę potrzebował trochę drewna. Dobra. To mogę jeszcze ściąć. Dwa. No i tyle drewna powinno mi w zasadzie wystarczyć. Mhm, tak. Kurde, muszę nożyce sobie zrobić. No, tak. Nożycze, nożyce. Mhm. Nożyce będą służyły do wycinania. Spróbuję, czy działają. Jeszcze trzeba coś poprawić. Okej, mam. Śrubka. Tną jak nie wiem. Tak szybko, że nie wiem. Za szybko. Ha, zrobimy jakieś mocne. Dobra. O, liście mam. Ładnie, ładnie. Chyba zrobię sobie skrzynkę na niepotrzebne rzeczy. Skrzynkę robi się tak, obwód, niech tak, tak, o tak, dobrze jest, mamy skrzynię. Nie jest za ładna, ale niech będzie. Otwiera się przynajmniej, naoliwić trzeba, trzeba ją, ale to potem. Hmm. Strzały wezmę ze sobą. Zostawię słabszy mieczyk. Węgiel się może przydać. Piórka, sadzonki, mięsko wezmę. Chociaż przydałoby się jeszcze upiec jedną na drogę. Zanim ja się zbiorę, to już noc będzie. No ale co tam. W nocy jednak nic nie ma, tak zauważyłem. Najwyżej się w broni, mam miecz przecież. Byłem rolnikiem, więc wiem, co to znaczy władać mieczem. Chociaż w sumie nie. <laughs> Ale miałem motykę, to umiałem nią władać. Dobra. Chodź mięsko. O, jakie ład-, jak ładnie wypieczone. Dam sobie gdzieś głęboko w ekwipunek. Tak, żeby nie było zimne. Hmm, przeszukuję mapę w razie czego. I chyba mogę ruszyć. Sekator też się może przydać. Ok. Dobra, w drogę. <clears throat> Idziemy. Hmm. To gdzieś tu, chyba tam. Dalej nie wiem, gdzie to jest. Mimo jeszcze raz już tu byłem. Dalej nie wiem, gdzie to jest. Więc... Co to jest? Wow, co jest? Co jest? Czemu to wybucha? O Jezu, oni tu idą. Kolejny. Idę stąd. Fuck, fuck, fuck. Uciekam. Gdzie on? Co to było? Ja nie mogę. Co jest? Jezu, wracam to zbadać. On tu idzie. Hmm? On jest bezpieczny? Jakiś proch? Jezu, co się tu dzieje? Co te stwory tu robią? <clears throat> Wracam to zbadać. Kolejny. Widzę cię. Nie myśl, że ustąpię. Kurde, łuk. Nie łuk, on tu idzie. Wow. Nie. Uciekaj. Idiota, idiota, idiota. Uff. No tam wychodzą ciągle. Będę je zdejmował z łuku. A ja mam lepszy miecz przecież, ja je drewnem biję. Hmm. Boję się teraz podejść. Hmm. No nie wiem, nie wiem. Miecz, miecz, miecz. Teraz zginiesz. Przysięgam. Zginąłeś. Dobra, zanim odkryję, co tam się stało, zacznę piąty może dziennik. Znaczy piąty wpis w tym dzienniku, a to pierwszym. Dobra. Dokończę w